Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Dzisiaj będzie dość nietypowy odcinek, bo pierwszy raz w historii tego kanału będziemy mieć gościa specjalnego. Takiego gościa, który poprowadzi część tego odcinka. I już Wam opowiadam dlaczego. Moja przyjaciółka Monika. O, przytuliłeś się? Przytuliłeś się do matki, Boże. Dziękuję Ci. Sonu się rzadko tak sam z siebie przytula. Moja przyjaciółka Monika przyjeżdża do Korei po roku czasu i przyjeżdża tylko na miesiąc, bo pracuje teraz w Polsce. I 2 tygodnie z tego miesiąca czasu, który tu będzie, będzie na kwarantannie. Postanowiłam wysłać jej paczkę <laughs> z jedzeniem. Bardzo chciałam dla niej coś ugotować, ale przez to, że będzie na kwarantannie, a potem będzie mieć mało czasu, to raczej spotkamy się gdzieś na zewnątrz, pójdziemy gdzieś razem, niż będę dla niej gotować w domu, więc postanowiłam przygotować taką paczkę. Fajnie by było nagrać, jak ona to potem próbuje i dostaje, więc nagramy. I jeszcze dodatkowo, tak jak mówiłam, Monika teraz jest na kwarantannie, a w Korei na kwarantannie dostaje się takie specjalne paczki na przetrwanie od rządu. Tam w zależności od miasta różne rzeczy się dostaje i Monika teraz pokaże Wam, jaką paczkę dostała ona. Więc teraz wjeżdża Monika i pokazuje swoją przetrwaniową paczkę. Uwaga!
Siemanko! <laughs> Staram się zabrzmieć jak Wiola, ale wiadomo, że nikt tego lepiej nie zrobi jak nasza Wiola. Aha, miałam patrzeć na kamerę. Zawsze zapominam. Mam się przedstawić, tak. Cześć, jestem Monika i jestem przyjaciółką Wioli i kilka dni temu przyleciałam razem z moim mężem do Korei. Jesteśmy teraz na kwarantannie. W tle słychać pewnie klikanie mojego męża, bo też zajął ten fajny pokój, a ja też go chciałam, żeby nagrywać, więc no, jakoś tam się nim dzielimy. Może być potem jakieś takie klikanie, więc przepraszam, zrozumcie. Nie jestem youtuberką, więc nie umiem takich rzeczy. Pierwszy raz nagrywam gadanie do kamery po polsku. Tu nie mam żadnego mikrofonu, stąd te moje mozzarelle w uszach. Ale myślę, że będzie ok. Korea jest bardzo zorganizowana, bardzo dobrze zorganizowana, dlatego ja też w ogóle byłam tutaj w Korei, jak pandemia się zaczęła. Jest tu fajna organizacja i to też dotyczy kwarantanny. Mamy takie aplikacje, które musieliśmy zainstalować na lotnisku i tam musimy codziennie zaznaczać, czy mamy gorączkę i tak dalej, dwa razy dziennie. Oprócz tego drugiego dnia po przylocie musieliśmy pójść wykonać test, ten PCR. Tak samo w sumie przed wylotem, maksymalnie 72 godziny przed wylotem trzeba uzyskać negatywny wynik testu, żeby móc w ogóle polecieć. Ale mimo to, że, bo w sumie ja już jestem tutaj, chyba to jest mój czwarty dzień i drugiego dnia poszłam wykonać test, wczoraj dostałam wynik, że jest to negatywny i mimo tego nadal muszę być na tej kwarantannie.
Więc jestem. Ale też fajna rzecz jest taka, że przynajmniej z mojego miasta, nie wiem, czy to wszystkie miasta tak w Korei robią, czy tylko niektóre, ale z mojego miasta, ja mieszkam w Gunpo i władze miasta Gunpo wysyłają osobom na kwarantannie taką paczkę. Dostałam telefon, że dostanę taką covidową paczkę, powiedziałam o tym Wioli, <laughs> powiedziałam, że zrobię jej unboxing. Tak na żarty, a ona jakby w sumie podłapała temat, powiedziała, że może fajnie byłoby pokazać Wam, co w takiej paczce jest, a przynajmniej w paczce z mojego miasta. I no, trochę się zawiodłam, bo to jednak nie jest taki fajny karton, żeby to tak pokazać i żeby to serio był taki unboxing. Tylko jest to, w sumie ma swój urok. O, taka torebka. Tak <laughs> wygląda w środku. No i okej. No i na początku może pokażę, jest taka koperta. Dostałam takie kartki. Tak, na jednej jest, to jest taki jakby certyfikat, że jestem na kwarantannie, bo widzę, tutaj są wpisane moje dane. A te dwie pozostałe kartki, organizacyjne rzeczy dotyczące kwarantanny, w sumie też fajnie. Zanim dostaliśmy tą paczkę, to i tak dzwoniono do nas i nam niektóre kwestie wyjaśniono, więc to też było bardzo fajne. Stąd właśnie widzę, że tutaj jest napisane, na przykład wynoszenie śmieci też jest fajnie ogarnięte, bo dwa razy w tygodniu, we wtorek i w piątek może przyjść ktoś, jeśli oczywiście wcześniej damy pod odpowiedni numer znać, że mamy do wyrzucenia śmieci, to przyjdzie ktoś i nam je wyrzuci, bo my nie możemy wychodzić i no jak te śmieci wyrzucać, skoro nie możemy wychodzić? O, i widzę tutaj, że w tej torbie jest, już wiem, co to jest, bo w Korei te wszystkie worki na śmieci jakby to są specjalne worki na śmieci, nie jak w Polsce, że obojętnie jaki worek się da i wrzuci do tego śmietnika, to jest spoko, tylko w Korei to musi być specjalna taka reklamówka. One właśnie mają wszystkie takie specyficzny wygląd. Tej nie widziałam nigdy, podejrzewam, że to jest specjalna siatka na śmieci kwarantannowe. Dobra, zaglądam, co jest dalej. I już widzę. Dostaliśmy maseczki. <laughs> To są, tak mi się wydaje, te koreańskie maseczki. One są takie trochę specyficzne. Ja ogólnie bardzo je lubię, ale dla mnie one są trochę za duże, więc zawsze staram się kupować te dziecięce, albo jak są rozmiary czasem small, medium, to wtedy są o wiele lepsze na moją twarz akurat. Aha, no, miałam je otwierać, więc one tak wyglądają. Moja babcia je bardzo lubi, więc najwyżej dam babci. A sobie kupię te mniejsze. O, to jest fajne, to będzie fajna ciekawostka, bo to jest jednorazowy termometr. I to jest taki termometr, że wsadza się ten patyczek do buzi albo pod pachę, czeka tam minutę albo kilka i na tej części tu są takie numerki podane i to potem wskazuje, jaką się ma temperaturę. Bardzo fajne to jest. Następna rzecz to płyn do dezynfekcji. Dobra. Następna rzecz to mydełko antybakteryjne. I ostatnia rzecz Już widać, to mokre chusteczki. Ogólnie jak usłyszałam, że dostaniemy taką paczkę covidową, to myślałam, że to będzie coś takiego bardziej, że tak powiem, wow, a przynajmniej ciekawszego, żeby pokazać. Skoro Wiola mnie poprosiła ten filmik, to pewnie też się spodziewa, że to będzie coś ciekawszego, ale no nie, są to takie podstawy, nie wiem, jak to nazwać nawet. Myślałam też, że będzie to w ogóle jeszcze jakaś żywność, ale no, są to takie podstawowe rzeczy i tak właśnie fajnie, zawsze fajnie jest dostać coś darmowego, no nie. I to chyba na tyle. To pa pa! A w sumie jeszcze nie pa pa, bo jeszcze się zobaczymy później, bo czekam na twoje jedzonko, Wiola. Czyli to póki co tyle.
Więc ja tu teraz będę szykować dla Moniki paczkę i pokażę Wam, co szykuję. A na samym końcu Monika otworzy tą paczkę, którą ja jej wysłałam. Tak. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie w porządku i bierzemy się teraz za pakowanie. Ubrałam sobie mojego ulubionego fartucha i będę teraz pakować jedzenie. Moniki ulubione jedzenie w Korei to jest tak zwany baekban, czyli po prostu ryż i cała masa różnych przystawek. I chciałam zrobić jej coś takiego. I chciałam zrobić jej właśnie coś takiego, dlatego teraz będziemy pakować wszystkie przystawki, jakie zrobiłam. Po pierwsze mamy tutaj smażone ziemniaczki. Ok. Pudełeczko ziemniaczków. Kolejne pudełeczko to jest smażona wieprzowina w ostrym sosie, którą już spakowałam wcześniej, bo się zapomniałam. Kolejne pudełeczko to jest sałatka dyniowa. Posypiemy jeszcze tą sałatkę prażonymi migdałami, żeby było luksusowo. Luksusowo. Kolejny. Mam tu jeszcze okrągłe pudełeczka. Sono, a gdzie jest to pudełeczko, co mi zabrałeś? Chyba matce braknie pudełek. Niuniu, gdzie jest to pudełeczko? Tata! Kolejna przystawka to jest... Kolejna przystawka to jest taka... Oj, smażona kałamarnica. Ona jest najpierw suszona, a potem się ją z syropem i z sosem sojowym i z czosnkiem smaży trochę na patelni. Ona jest bardzo pyszna i jest ciężka do dostania w Polsce w sumie, więc postanowiłam ją tutaj, że ona koniecznie musi być tutaj. Dobrze. Mamy już 4 pudełeczka. Kolejna przystaweczka to będzie szpinak. Szpinak już był tyle razy na tym kanale, że to nikomu nie trzeba przedstawiać. Okay. Kolejne to ogóreczki. Ogóreczki były już wielokrotnie. Sonu!
Kolejna przystaweczka to kiełbaski z brokułami w ostrym sosie. I już chyba przedostatnia, ale zabraknie mi pudełek. Teraz myślę, co to zrobić. Jeszcze takie inne plastikowe mam. Kolejna przystawka to są ciastka rybne smażone. Mam nadzieję, że Monika sobie to wszystko odpowiednio poodgrzewa. I ostatnia z moich przystawek to jest smażone kimchi. Gotowe. Mamy tutaj tyle tych pudełeczek. Jeszcze będziemy mieć jedną rzecz. Jeszcze mam tutaj taką gotową zupę. To jest sogogi mukuk, czyli zupa z wieprzowiną i z rzodkiewką. Taka jak robiliśmy na kanale kiedyś. Te zupy są dobrej jakości w Korei, takie sprzedawane w takich torebkach. I mogłam zrobić sama zupę, tylko że bałam się, że się wyleje, bo już się boję o te przystawki, a co dopiero o zupę, więc kupiłam taką. I jeszcze mam jedną rzecz. Jeszcze mam ulubione Moniki koreańskie ciasteczka, więc tyle tego wyszło. To ja tu pakuję dalej. Spakowane. Panie Sonu. Jedziemy na pocztę i zaczął padać deszcz. O nie. Sonu, trzymaj się. Matka będzie prowadzić szybko. Doszliśmy. I już. I przestało padać. Sonu, jak ci jest w tej furze? Niezbyt. Paczkę wysłałam zwykłą przesyłką i powinna ona dotrzeć jutro rano, więc mam nadzieję, że następne ujęcie to już będzie Monika otwierająca paczkę.
Kwarantanna dzień szósty, ale dzisiaj mam super humor, bo znowu coś fajnego dostałam. Tym razem nie jakieś chusteczki, ale zaraz wam pokażę, chociaż pewnie wiecie. Ty, ty, ty. Paczka od Wioli! Pierwsze co otwieram, znaczy i widzę, dostałam ciasteczka, to są moje ulubione ciasteczka w Korei, naprawdę polecam. Wiem, że można je też dostać w Polsce, bo widziałam je kiedyś w koreańskim sklepie, więc no w sumie jakby nie są to jakieś dziwne ciasteczka, to są zwykłe brownie, ale ja kocham, dziękuję Wiola. Czy to są te witaminki od Sonu? Tak! Wiola mi już pisała, że w paczce będą witaminki od Sonu, więc w sumie nie wiedziałam, czego się spodziewać. Nie wiedziałam, czy to będą serio takie tabletki, witaminki, czy to, nie wiem, jakieś owoce, ale, bo to owoce to witaminy, <laughs> więc Jest to kim? <laughs> Witamina D. Odpakowaliśmy wszystko i podgrzewają nam się te wszystkie rzeczy, które muszą się podgrzać, bo Wiola mi dwa razy albo trzy nawet powiedziała, że mamy niektóre z tych banczanów podgrzać, więc czekamy. A ja chciałam tylko jeszcze dodać szybko, że ten obiad zjem razem z moim mężem, bo jest w sumie pora obiadowa, <laughs> jesteśmy głodni. Oczywiście to nie tylko jest dla mnie, ale też dla mojego męża. Ale tak jakoś nie wiem jeszcze, jak ja to ustawię, tą kamerę, tak żeby tylko mnie było widać, skoro jemy razem z tym moim bardzo profesjonalnym sprzętem. Ale po prostu wybaczcie, że będę nagrywać tylko siebie, bo może to trochę dziwnie wyglądać. No, ale mój mąż nie chce się pokazywać, jest nieśmiały. Albo też czeka najpierw na to, aż <laughs> będę mieć 100 tysięcy subskrypcji na YouTubie. W sumie nie mam kanału. Ale no, przepraszam. <laughs> Okej, tak dziwnie w sobie jest ułożenie, wyglądam, jakbym jadła sama, ale obok mnie jakby na tym, tak, siedzi sobie mój mąż. Ale chciałam to nagrać tak, żeby było widać, co jem. Więc to jest ta zupa, ryż i zawsze to tak wygląda, chyba widać, że jest ta zupa, zawsze ma być po prawej stronie, a po lewej ryż. Chyba tak to było. 오른쪽은 항상 국.
맞아.
Tak. Mój mąż wymyślił najlepszy na świecie sposób na statyw, żeby był w miejscu. Ja to zrobię zdjęcie i mam nadzieję, że Wiola załączy pokazać. Na przykład o tu. O, jak ona tak zawsze robi. Mi się to tak podoba, jak Wiola to tak robi. O, że tutaj będzie zdjęcie. Tylko to ja zrobię to zdjęcie. Te wszystkie pojemniki, które mam tutaj przede mną, to są te wszystkie prezenty od Wioli, więc już się nie mogę doczekać, jak je otworzę. Wiola mówiła, że nie muszę tłumaczyć, co to jest, bo ona to już tłumaczyła, więc w sumie chyba muszę nagrać tylko kosztowanie. Więc otwieram te pojemniki. Teraz przewiniesz.
O, spoko.
W ogóle w Korei bardzo często się je właśnie siedząc na podłodze. Mi się to tak podoba. Jeszcze mam bardzo fajny dywan, więc bardzo lubię siedzieć przy tym stole i tak jeść, a nie na krzesłach, tak jak jest zazwyczaj w Polsce. I obowiązkowa rzecz, papier toaletowy, no, używany jako chusteczki. Więc to otwarłam teraz wszystko, nie wiem, czy to widać, chyba spoko. I próbujemy. 먹자!
음.
Więc Wiola, 잘 먹겠습니다. <laughs>
잘 먹겠습니다.
O, jeszcze mogę coś fajnego powiedzieć, że to właśnie Wiola nauczyła mnie kiedyś gotować tą zupę i sobie zapisałam przepis, ale nigdy tak <laughs> naprawdę tej zupy sama nie zrobiłam. No, a to teraz to tutaj mój mąż pokazuje, to są paróweczki. Paróweczki, ośmiorniczki.
음.
Boże, kocham pekpan. Aha, i wcześniej jak jeszcze nie nagrywałam i odpakowaliśmy te miseczki i przygotowywaliśmy ten ryż i to wszystko, to mój mąż powiedział, że mąż Wioli naprawdę ma wielkie szczęście, że mu tak dobrze gotuje. Jeszcze koreańskie jedzenie. Powiedziałam, że przepraszam, bo ja nie gotuję, ale nie o to mu niby chodziło. Dobra, teraz pancany. Zacznę od jednego z moich ulubionych, czyli odeng, czyli takie ciasto rybne. W ogóle na początku tego tak nie za bardzo lubiłam, a potem się do tego przekonałam, bo mój mąż bardzo to lubi. I uwielbiam teraz. Czekaj, a gdzie jest kimchi? W ogóle mam plan zawsze na Koreę, żeby 50% jedzenia mojego to było kimchi. O, jeszcze fajna rzecz, którą chciałabym powiedzieć. <laughs> Jeszcze a propos kimchi chciałam powiedzieć jedną rzecz, że zazwyczaj obcokrajowcy, którzy nigdy nie byli w Korei, w ogóle nie znają za dobrze Korei, koreańskiej kuchni i tak dalej, słyszą tylko coś tam o tym kimchi, potem się dowiadują, że to jest ta kapusta na ostro, w sumie tylko tyle, przynajmniej moi znajomi tylko tak mi zazwyczaj to opisują. Próbują potem to kimchi w Polsce, które no wiadomo jest trochę gorsze niż w Korei, ale też jest spoko. Próbują i mówią, nie ma szału. Ja też tak miałam na samym początku, bo uważam, że kimchi jest bardzo dobre, ale z czymś, nie samo w sobie. Przynajmniej dla mnie. Ja kocham kimchi, ale jako przystawkę. To musi być jedzone z czymś, właśnie z całą tą resztą, albo jak się je te koreańskie zupki błyskawiczne, ramion, to to jest przepyszne właśnie razem z kimchi, więc kimchi trzeba jeść z czymś, albo to musi być potrawa z kimchi, jak na przykład kimchi jjim, kimchi jjigae. I wtedy jest przepyszne, więc naprawdę polecam kimchi. W sumie też musiałam się na początku do niego trochę przekonać, bo stwierdziłam, że też nie ma szału, ale im więcej, im częściej to jadłam, to mi naprawdę to smakowało i dobra, za dużo gadam, więc no, na tym skończę. O, te ziemniaczki też bardzo lubię. Oj, oj, kimchi. <laughs> No. A, bo ja kocham brokuły, więc mój mąż już wie i zawsze mi daje. I ośmiorniczki!
망한 바이러스 때문에 밖에 나가지도 못한 채로 주말마다 집콕할 뿐. 솔직히 이젠 지쳐가 oh out of my mind.
Dobra, jakieś podsumowanko, bo już nie wiem co mówić, więc na tym zakończę, żeby też nie było to zbyt długie i żebyś Wiola nie miała za dużo do wycinania. Dziękuję Ci bardzo za to jedzenie, jesteś cudowna. Wszystkim polecam kuchnię Wioli. Wiem, że Wiola już to mówiła, więc to nie jest żaden sekret, że Wiola teraz pisze książkę z przepisami, jak ugotować te wszystkie różne rzeczy koreańskie w Polsce, więc ja już się nie mogę doczekać i na pewno będzie to super książka, ją polecam.
Co jeszcze? No nie wiem w ogóle, Wiola. <laughs> Naprawdę świetnie gotujesz. Polskie rzeczy też wiem, że dobrze gotujesz, a koreańskie to po prostu, no naprawdę, tak jak powiedział mój mąż, twój mąż ma szczęście, że gotujesz takie cudowne dania i to by było na tyle. Aha, i ja jeszcze wyłączyłam i mój mąż mi zwrócił uwagę, że nie nagrałam bye bye. <laughs> Znaczy papa. Pa pa!
Pa, pa! I've been sitting in my house for the 7 days in a row. 도대체 언제부터 이런 건지도 모르겠어.